Witam serdecznie. W tej chwili macie szansę zauważyć ciekawą akcję. Tu rodzinka, tutaj jest wszystko w porządku i w ogóle, nie? Tutaj jest baja. Tak, tu wszystko się dzieje najlepiej. Tak? Pięknie się dzieje. Tam już położyłem deskę. Teraz biorę ten mój podkurzacz. Tą rodzinkę tutaj. Rodzinkę, no nie rodzinkę, bo tutaj gdzie teraz właśnie podkurzam, to się okazało, że matka porobiła jakieś tutaj, że pierwsze pszczoła i tak dalej, i tak dalej, ale ogólnie zrobiła też coś, trutnie są, ale nie to, że trutówka, tylko jest kilka trutni na wygryzieniu, tak? Ale matka to albo jej nie ma, ale nie składa jajeczek, nie ma ani jednego jajka. W tej chwili na pasiece jest oblot i naprawdę się dzieje grubo. Tutaj im dam tego dymu, nie? Przez ten wylotek na całego. Aż wylezie górą, nie? Obdymię je. I spróbuję je połączyć tak w dzień. Tam trochę wylotek roztworzyłem. Ta młoda pszczoła ma oblot, więc może jest jakaś szansa, tak? Tych pszczół tu nawet jest i w ogóle, ale... Nie? Bieda. Dobrze. Nie stało się dobrze, dobrze z matką. Ale to pod sam koniec teraz nie wystartowała, nie? W porządku. Dobra, rozebrałem sobie ten ul. W tej chwili on jest obdymiony po prostu na całego. One na pewno tam nie wyżerają, tak? Jadę. Już nie czekam na rano. <clears throat> W tej chwili jest przedwiośnia. Mam nadzieję, że będzie łatwo połączyć pszczoły. Tak? Łączymy. Z tą warozą hit. Niektóre rodziny są rodziny, które mają pojedynczą coś na starszej pszczole, a są rodziny, które nie mają w ogóle nic. Dobra, zabieram ten ul. Przestawiam sobie go tu. Dobrze, stoi mi jakoś. Te skrzynki od razu won.
Żeby pszczoły nie miały punktu odniesienia. Tak, i walczę. Od razu, tak? Różne rzeczy się dzieją na pasiece. I to trzeba to różnie pokazywać. Ja to pokazuję, ja się tego nie boję, tak? Te pszczoły są moje i tylko moje, ja mogę z nimi robić, co mi się żywnie podoba. Słuchajcie, jedziemy. Tak? Można trochę dłużej odczekać. Patrzcie, jaka piękna rozpałka. Słuchajcie, coś pięknego. <laughs> Te ramki z nich uważam są do użycia, tak? To nic strasznego, że po prostu pszczołom nie wyszło. Nawet nie mam w tej chwili nic, żeby te pszczoły jakoś tak zgarnąć, nie? Ani liście nie rosną, ani nic. Coś tu szczęśniemy te pszczoły. No trzeba, tą młodą pszczołę to trzeba zrzucić. Tu widać jest ładny plaster jeszcze z futrem. Tak, zaraz będę sobie tutaj to przerabiał, tak, zobaczymy, co tam włożymy do tej rodziny. One tak zbytnio nie miały właśnie żarcia, więc bardziej bym był skłonny im dać tą ramkę z pokarmem. Warozy na tych pszczołach nie było widać. Wszystko było ok, nie? Teraz te pszczoły zasilą tą rodzinę, to zobaczycie, jak to pójdzie. Ojej. Nie, to będzie coś pięknego. Tu już po prostu po tym pierwszym czerwieniu później nie pojawiły się żadne tam nic. Od razu tu patrzę, czy ta matka czasem nie łazi. Tu coś próbowały, o! Można popatrzeć. Tu coś próbowały już zrobić jakiś coś ratunek świeży. To widać, że to świeże. Tu są jakieś trutnie coś, nie? No to to najstarsza pszczoła. A tak ogólnie, no co? No to ja bym jeszcze włożył do tego ula obok tam, nie? Ja bym to włożył tu. Bo tu ma ładnie pierzgi, coś nazbierane, coś ten. Dobra, to mamy, nie? Te trutnie to ja wyskrobię i one to wysprzątają. Tu widać, że pszczoły się zachowują bezmatecznie, tak? Tu mają troszeczkę pyłku nazbierane.
Już bym tak mógł tam dodać na dolny korpus coś dołożyć. Nie, z dwie ramki. Zobaczymy, jak tu się łączą. Ta ramka też jest ładna, bym ją dodał do łączenia. Nie, więc od razu odkładam ją pod ul. Tak, wybieram sobie ramki. Dobrze. Tu coś widzę, jakiś czerwik jeszcze pszczeli. I tu już widać, tworzą mateczniki ratunkowe, tak? Na krawędzi. O, jest ta matka, jest matka. Mam matkę. Można popatrzeć, taka matka. Tak, i nie miała, tutaj już nie było żadnych jajek. Nic się nie działo, nie było normalnego krytego czerwienia, tak? Tu nie ma żadnych jajek po prostu na tej ramce nawet, tak? Nie ma ani jednego jajka, tak? Tu już zaczęły robić coś, nie? To już zaczęły to robić w ramce. No dobra, tą ramkę im podłożę, bo ona jest ładna. To matkę żeśmy ubili, nie? I koniec. Pszczoły się połączą i gitara, tak? I one teraz zrobią szał na jednym ulu, prawda? Na jednym ulu zrobią szał. Zaraz ja tutaj, o, możecie sobie oglądać. Wytypowałem 4 ramki z tego. Tutaj ten dół, to ja to rozkopię zaraz. Dobra. Dobrze, tam zaraz tą resztę tamtego korpusa się ogarnie. Nie? A teraz spróbujmy dołożyć tutaj to, co sobie przebrakowałem, tak? Z tego wszystkiego. Tak, widzę, że mogę dokładać. Tu sobie wyciągnę ramkę.
Te trutnie stąd. To tak o. Mogę sobie od razu popatrzeć, czy nie wyjdzie z tym jakaś waroza. Nie? Dobra. Te trutnie stąd to samo. Te pszczoły sobie to posprzątają. Ja to spróbuję włożyć na dół. Tak. Bez ściągania korpusa. Będzie ciężko. Nie. O. Teraz może będzie łatwiej. Nie. Nie da rady zrobić tego w ten sposób. Muszę ściągnąć korpus z korpusa. Nie? Tu widać, jak pszczoła się zlatuje. Trzeba to zrobić szybko i sprawnie. O. Pyk. I teraz tu mają jakąś ala moją węzę. To niech ją mają. Dam tą ramkę. Tą. Tą pyłkiem, pierzgą to przeniosą. I na tył bym był skłonny dać pustą, bo to bez sensu. To są raczej ramki po raczej uważam dobrych pszczołach. Więc tutaj dam sobie pustą. Tak. Niech tak są. Nie? Dobra. Montujemy to. Ok. Tak, i teraz możemy śmiało demontować górę. I tu mi zostały dwie ramki, które wytypowałem, czyli akurat, tak? Powkładamy to elegancko.
Tak, a tutaj dam po prostu po środku pustą. Jak zobaczę, że po tej pustej się coś dzieje, no to będzie wtedy nie wiadomo, co jest co. Te pszczoły sobie teraz to obsiądą. Mam nadzieję, że się połączą. Nie? Dobrze. Mam pszczoły gorsze i mam pszczoły lepsze. Tak więc ja nie ryczę, nie panikuję. Nic specjalnego się nie dzieje. A ten komentarz, że ja sobie z czymś nie radzę, czy coś, no to rzeczywiście, nie? Chyba ktoś miał ochotę się wyżyć albo coś, nie wiem. Nie obchodzi mnie to, nie? Dobra. Aha. Tutaj sobie chodziły po tej żarcie jeszcze. No to dobrze. Damy im to z powrotem. No dobra. Dobrze, misja zakończona powodzeniem. Tu nie było żadnych kwestii, że waroza, inne duperele. Po prostu w tej rodzinie obok matka zaszwankowała. No i trzeba było zrobić z tym porządek, tak? Teraz mamy ul do poskładania. Spróbujmy go złożyć ze wszystkiego, co lepsze może. Dobrze. I okej. Złożyłem jakoś ten ul do kupy. Teraz możemy popatrzeć, czy pszczoły żądlą się, słuchajcie, po wylotku, czy coś takiego.
I okej, nie? I pszczoły się łączą. Tak. Tu widzę, że na te drzewo coś włażą. Ale matkę ubiłem, nie? Już nie składała jajeczek. Coś było ze mnie tak. No trudno. Złożyłem to do kupy ładnie. Teraz te pszczoły się zmontują. I ta rodzina będzie jedwabista. Mówię wam. <laughs> Nie? No. I to było to wszystko. Ja pędzę dalej już tu, tu, tu i tak dalej. Życzę wszystkim powodzenia. Tu jeszcze pszczoły coś penetrują. Tu widziałem jakąś... <gasps> Tu ramka jest z pszczołami. Oj, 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 ja ją wyciągnąłem z tego ula i nie włożyłem. No dobra, słuchajcie, ja pędzę dalej. Tą ramkę tutaj musimy dołożyć. Cholera. Nie? Musimy jeszcze raz rozebrać to. Zamiast tej pustej, to włożymy tą. Nie? Nie zauważyłem jej na sam koniec. Już myślałem, że mam połączone. No dobra, ale źle nie jest. Już trudno. Zamiast tej pustej, nie? To włożymy tutaj tą, tylko trzeba tu popatrzeć, czy nie ma jajek. Nie, nie ma. No to jest okej, nie? Dobra, niech tak są. Tu już pszczoły są uliczkę w tę stronę, więc jak to się połączy, to naprawdę to się stanie. W tej chwili mają bardzo dużo tutaj ramek odbudowanych. Tak wyszło. Niech tak mają. Nie? Gitara, zaraz będziemy lecieć z nimi do góry. I to będą pszczoły, co dadzą miód. Nie? Teraz. I ja wcale nie ryczę, że połączyłem, tak? Po prostu tak wyszło, tośmy tak połączyli. Dobra. Tu znowu. Trzeba pszczoły wygonić, chociaż ręką. To było to wszystko. Życzę wam, słuchajcie, miłego dnia. Miłej dalszej pracy przy naszych jedwabistych pszczołach. Ja wiem, że to nie wszystko wychodzi dobrze, ale to trzeba właśnie walczyć, żeby te nasze pszczoły były jak najlepsze, tak? Od samego początku wiosny zauważam defekty w pszczołach. Więcej defektownych rodzin nie zauważyłem, tak? Dobra, niech tak jest, jak jest, już w dupie tam. Te pszczoły tu wszędzie latają.
Później się ułoży lepiej, jak raz tam będziemy. Dobrze, mamy jakieś ramki tam do wykorzystania. Ta rodzina nie miała na sobie warozy nic łączona, więc możemy coś tam w razie czego z tymi ramkami sobie pokombinować w tej chwili. Tak myślę. I pszczoły się jedwabiście łączą. Nic specjalnego, nic dziwnego się nie dzieje. Idziemy zobaczyć. Nie? Tu widać z pyłkiem ile pszczół. Nie? Te tutaj tak drzewo coś oblepiają. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja na chwilę obecną lecę z robotą, a zobaczymy później, co będzie się działo z tymi pszczołami.